Cześć. Niech was Bóg błogosławi. Zawiercie.
Odzyskaj odwagę, córko. Mądrość budzi moje dzieci. Ja, Bóg, kocham cię. Kapłan spowodował wiele moich cierpień, jak Bóg to przepowiedział szesnastego. Przysłał mi kartki z wyjątkami różnych teorii, aby mi udowodnić, udowodnić, że to pochodzi od demona. Przysłał mi jeszcze informacje, jak Bóg również to przepowiedział, o teorii podświadomości, okultyzmu i satanizmu. Potem posłał mi list mówiący, że powinnam zniszczyć te pisma i uprzedzić ludzi dla ich, dla ich i mojego dobra, że to pochodziło od szatana. Powiedziałam księdzu, że byłam mu posłuszna, odmawiając trzy modlitwy i że nie pisałam, aby zobaczyć skutek. Nie sądzę, że mi uwierzył, bo poszedł powiedzieć innemu księdzu, temu, który wierzy i podtrzymuje mnie, że te pisma są sataniczne i że nawet nie odmawiałam tych trzech modlitw. Bardzo zaniepokoił drugiego kapłana, który poprosił mnie o danie mu do przeczytania dwóch ostatnich zeszytów. Nazajutrz, wyrobiwszy sobie własne zdanie, powiedział mi, że mam nadal pisać, jednak wiem, że ten, który sądzi, że to pochodzi od demona, robi to ze względu na miłość do Kościoła, by go chronić. Gdyby tylko mógł zobaczyć jaśniej. On chce mnie ocalić, sądząc, że to jest złe. Mam nadzieję, że pewnego dnia zrozumie. Po roku ten sam kapłan zaczął mnie bardzo wspierać. Zapytałam Najświętszą Dziewicę, co robię złego?
O moja córko, jak jestem o ciebie zatroskana. Czy źle robię, gdy pragnę, aby inni kochali Boga i pokazuję im to orędzie? Nie, nie czynisz zła. Ja jestem Maryją, Matką Bolesną. Vassulo, jestem zawsze przy tobie. Bądź z nami, przyjdź do nas, aby dostąpić pocieszenia. Oni nie rozumieją naszych bogactw. Zamknęli na zawsze swoje serca. Ty jesteś jednym z licznych znaków, jakie im daliśmy, ale oni wydają się nie rozumieć. Bóg zachęcił cię do wysłuchania swego wezwania. Vassulo, za każdym razem, kiedy prowadzisz jedną duszę do Boga, Bóg jest z ciebie zadowolony. Mój Syn Jezus i ja jesteśmy zawsze blisko ciebie. Uważaj, bo szatan pała wściekłością do ciebie, próbuje cię zniechęcić. Jego sposób walki z tobą polega na dorzucaniu słów do zapisków, aby cię zmylić. Pamiętaj o tym zawsze i nigdy tego nie zapominaj, to jego broń przeciw tobie. Jestem blisko ciebie i ochraniam cię. Czy będę mogła rozpoznać szatana? Zawsze ci w tym pomogę, a Jezus nauczył cię go rozpoznawać. Dlaczego jestem atakowana? Wytłumaczę ci to. Moje dziecko, zrozum, że jesteś w czyśćcu. Twoja miłość do Boga uzdrawia wiele zagubionych dusz. Dusze zagubione. Określenie dotyczy dusz znajdujących się jeszcze na ziemi. Twoja miłość do Boga uzdrawia wiele zagubionych dusz. Dlatego jesteś atakowana. Jestem blisko ciebie, ochraniając cię. Powiedziałam ci to teraz, żebyś zrozumiała, dlaczego otrzymujesz czasem niewłaściwe słowo. Leczysz duszę miłością do Jezusa i Twego świętego Ojca. Ja zatem pracuję w ten sposób, Tak, leczysz je swą miłością. Nie pozwól na siebie wpływać ludziom pragnącym narzucić ci swoje teorie. Za każdym razem, gdy ci mówią, że masz powstrzymać się od pisania, przypomnij sobie, jaka byłaś nieświadoma, żyjąca w ciemnościach. Wiele naszych dzieci już nie rozpoznaje naszych znaków. Bóg wybrał cię, abyś była Jego posłańcem. Spraw Mu przyjemność, słuchaj Go. Dziękuję, święta Maryjo, niech Bóg cię błogosławi.